Agentka Dorota pracuje w tajnych służbach, ale jest też mamą. Dzień dobry. Chcę iść na urlop. Możesz mi to podpisać? Pewnie. Miłych wakacji. Dziękuję. Nowy podejrzany? Zajmę się tym, jak wrócę. Alicja ma nowego chłopaka. Rozmawiają w parku. A co to za chłopak? Już widziałam gdzieś tę twarz. Tutaj mieszkam. Ojejku, możesz zostawić kapelusz tutaj. Ha! Alicja przyprowadziła do domu chłopaka. Próbka ziemi z buta i włos do testu D N A. Mamo! Znowu? Muszę go sprawdzić w bazie. Wyszukiwanie? Będzie trzeba poczekać. O nie! Dostałam jedynkę z testu. Mama będzie zła. Co zrobić? Alicja przyniosła test. Co dostała? Potrzebuję lornetki. Jedynka? To okropne. Kochanie, pokaż, co dostałaś. Proszę. Co dostałaś? O, uwielbiam F B I. Słodkie. Alicja jest sprytna. To chyba rodzinne. Złotko, to dla ciebie. Dla mnie. Dziękuję. Postaw liska na stolika przy łóżku. Okej. Świetnie. Co pokaże ukryta kamera? Nic ciekawego. Życie Alicji jest takie nudne. Alicja pisze z nowym chłopakiem. Świetnie. To moja szansa. Odcisk palca.
Dowiem się, co Alicja ma na telefonie. Muszę tylko go odblokować. Co? Podaj kod? Dlaczego odcisk nie działa? Nie znęcaj się nade mną. Dobrze, będę ostrożna. Powodzenia w szkole. Pa, mamo. A teraz do pracy. Szkło powiększające. Usuń przezroczystą część pojemnika z cieniami. Wyjmij szkło powiększające. Przymocuj do wieczka. Ozdób kryształami górskimi. W pokoju Alicji musi być coś podejrzanego. Nic. To niemożliwe. Ukryta wiadomość na lustrze. Zobaczmy. Przestań mnie szpiegować. Jak ona się domyśliła? Jest czysty. Przymocujemy naklejkę. Każdy talerz jest na swoim miejscu. Wszystko musi być idealnie. Mamo, tak się cieszę, że masz wolne. Możemy pospacerować i rozmawiać. Też się cieszę. Idę po lemoniadę. Dobrze, a ja będę podsłuchiwać. Odetnij zepsutą słuchawkę. Wygnij gruby ozdobny drut, żeby zrobić nausznicę. Owiń cienki drut na wałku, żeby zrobić spiralę. Przymocuj słuchawki do nausznicy i przełóż drut przez spiralę. Idzie Alicja. Muszę pozbyć się dowodów. To dla ciebie. Ojejku, ale piękny dodatek. Dziękuję, słonko. Było blisko. Smacznego! Bam! Żartowałem. A masz! Odbiór? Odbiór. Szukam odpowiedniej częstotliwości. Zakłócenia? O, lody? Serio? O, możemy iść? Zgubiłam go. Ustawię celownik. Świetnie. Trafiony. Pomaluj zabawkowy pistolet na czerwono. Przyklej butelkę ze spryskiwaczem.
Misja wykonana. Mamo, co ty robisz? Podlewam roślinki. No już, łap! Snajper, padnij! Mamo, to tylko laserowy wskaźnik. Ups. Ale wstyd. Zaczynam obserwację. Wytnij okrąg i prostokąt z plastikowej teczki. Wytnij mniejsze koło z tektury i papieru piankowego. Owiń mały kalejdoskop w prostokątny kawałek. Połącz koła taśmą dwustronną i zrób otwory na kalejdoskop i termometr. Przymocuj i dodaj pasującą słomkę. Ozdób słuchawkami i innymi pasującymi elementami. O nie! Moje biedne dziecko ma gorączkę! Alicja, dziecko, już jestem! Masz lekarstwo i gorącą herbatę. Dobra dziewczynka, muszę lecieć. W sklepie jest kolejka. Coś chyba nie działa. Przepuśćcie mnie, zajmę się tym. Daj mi się podłączyć do twojego komputera. Mam swoją klawiaturę. Przyklej naklejki do klawiszy. Przyklej klawisze do torebki, żeby wyglądała jak klawiatura. Naprawione. Dziękuję. Następna. Nie mogę przejść obojętnie, kiedy ktoś potrzebuje pomocy. Hmm. Ups. Hej, uważaj! Ach, ci ludzie. Obserwuję was. Zrobimy sobie przerwę? Świetny pomysł. Nogi. O co mu chodzi? O nic. Zaraz się zdradzi. Ładowanie danych zakończone. Ojejku, Tomek jest na liście najbogatszych. To niesamowite.
Dobry wieczór. Cześć, Alicja jest gotowa. Świetnie wyglądasz. Bawcie się dobrze. Tomku, poczekaj. To mikrofon, żebyśmy byli w kontakcie. Tak na wszelki wypadek. E, dobrze. Pa! Odbiór. Test. Test. Podobał Ci się nasz filmik? Napisz nam w komentarzu, która scena była Twoją ulubioną. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.